Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Tam za moimi plecami ukrywa się najlepszy sprzedawca marki Triumph w Polsce i na świecie.
Dzień dobry. Dziękuję.
A ja Was zaskoczę. Dzisiaj odbieramy z tego miejsca, bo tak się akurat umówiliśmy z dostawcą, ale odbieramy, słuchajcie, takie oto cudo techniki. Skuter sto dwadzieścia pięć, automatyczna oczywiście skrzynia biegów. I on już w zasadzie od zaraz będzie gotowy, żeby prowadzić szkolenia, które robimy już od wielu, wielu lat, czyli na motocyklach klasy sto dwadzieścia pięć dla osób, które mają prawo jazdy kategorii B. Czyli wystarczy, że masz prawo jazdy kategorii B, chcesz jeździć na takim skuterze, no to przychodzisz do HIGH, najpierw dostajesz mniejszy skuter, żeby się troszkę nauczyć, ruszać, skręcać, hamować. Potem wsiadasz na takiego pięknego Zontesa, nówka sztuka jeszcze pachnąca i z instruktorem się uczysz. Ale chcę Wam też pokazać, słuchajcie, jakie to nowoczesne urządzenie jest, bo naprawdę jestem zaskoczony. Wszystko działa, jest bezkluczykowy dostęp, czyli kluczyk w kieszeni, uruchamia się. Jest wyświetlacz, na którym się pojawiają różne opcje. Jestem mega zaskoczony, że na tym wyświetlaczu możemy na przykład, o wiadomo, tam sobie ustawić zegarek czy jakieś podświetlenie, ale możemy, słuchajcie, połączyć się z telefonem przez Bluetooth. Możemy sobie zrobić zrzut ekranu, czyli na przykład mapę Google'a wyświetlić na tym wyświetlaczu. Możemy sobie sprawdzać w T P M S-ie, jakie mamy ciśnienie w ogumieniu, czyli tutaj sobie przełączamy i w dolnej części wyświetlacza teraz pojawiają się różne parametry. Także naprawdę furka jest no, fajna. Tutaj schoweczki otwierane, proszę. Jeden schoweczek, drugi schoweczek. E, tu słuchajcie, zbiorniczek paliwa. Guziczek naciskam. Tutaj mam guziczek, naciskam guziczek i zbiorniczek paliwa otwarty. Bardzo fajny pod siedzeniem też. Też automatycznie otwierany. Tu jakieś tam podstawowe narzędzia. Fajny, duży, pojemny schowek pod siedzeniem. I pięknie się samo tutaj, prawie że samo zamyka. Naprawdę niezła furka. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Na pewno będziemy wkrótce relacjonować. ZONTES sto dwadzieścia pięć M rozpoczyna służbę w HIGH Szkoła Jazdy.